Kanamie 6 litrów wlałem to. O kurwa, pod korek, panie, to tu jeszcze ze 3 to było. Ostatnio paliła. Kurde, nikogo nie widać. O, to siedzie. Palę to będzie i z mojego słychać.
Ale zimno kurwa w łapy trochę, co?
Mi to ciepło. Kurde, tu chyba nie przejadę. O, tutaj też stromo.
Co jest, sąsiad? <laughs> Problemy techniczne?
Jakie tam problemy?
<laughs> Ten guzik to jest normalnie wciśnięty.
No tak jakby był wciśnięty, no.
No i dlatego nie odpala. O kurwa.
No.
A, no bez kitu.
Zadzwonić do niego?
No.
Wcisnął się.
Tu jest taka ramka chyba na tym
Dzwonić?
No może na
guziku i za to ramkę pewnie piachu
Bo on ma
chodzie.
wlazło i dlatego nie odbija.
sprężarkę, to ci tu podjedziesz, ile tu kawałek masz
No.
No.
kurwa za ten?
Ale jak on podjedzie, jak motor nie odpala?
Nie, no odpali.
Sąsiad.
Kurwa, no trzeba to naprawić.
Dopiero palił.
<laughs> Ojeju.
Te kurwa nowe sprzęty.
Ty, no ja jak ostatnio tu przyjechałem pojeździć, to do Tęgiego 3 razy jeździłem po klucze.
Dobra, teraz odpali.
Tęgi przy stole pewnie siedzi.
Sąsiad. Sąsiad. Ty, jedno jest takie te, że...
Kurwa. Ja już patrzyłem, 103 zł kosztuje przełącznik.
103 zł w ogóle.
A ty i tak masz ten od starszego modelu.
Ty w domu jesteś, siemano?
No i już nowy patrzyłem, to za 103 zł kupuję.
Ten nowy taki, poliftowy?
Wracam, kurwa, i kupuję, boś mnie wkurzył.
Kurde.
No to jest sąsiad zaraz podjedzie.
Ej, bo w sumie ty nie masz kopki, to też akumulatora szkoda
No
No dobra, to
rozładować.
właśnie.
dzięki, narka.
Ej, ej, to tu kopki nie ma, kurwa.
I teraz by się kopka przydała. Ale to kopka... A, no w sumie to też
Nie.
Ale to i tak na
by nic nie dała.
No.
wyłączniku, kurwa, by kopka nic ci nie...
Nie, tylko chodzi o to, że jak się
Ten jest w domu, jak coś to...
No właśnie.
Poczekaj, spróbujemy to zapalić jeszcze.
O, daj kija.
Tadzik, weź zapalniczko, przypal, to się przycisk rozpuści i będzie działać.
Podpal. <laughs>
No spróbuj teraz.
Nie no, to trzeba tym guzikiem poruszać, kurde, próbować go wciskać i... O, ale szorszon go wcisnąłeś teraz, zaje.
No to co, jak kurwa on wciśnięty cały czas jest.
Ej, albo tam się coś łamało może. Kurwa. Sąsiad
Dzwoń do kopeniarza może, ale to co on przywiezie,
20, ach, te nowe
Ej,
Ale to co?
sprzęty.
kurwa.
W Kawasaki nie było takich tych.
sąsiad na OLX-ie nigdy mnie nie zawiódł. <laughs> Kurde.
W Kawasaki to tylko był przycisk taki, pyk i już.
Próbuj, kurwa, maj. Próbuj. Może odpali, jak odpali, kurwa, to ten, to podjedziesz do tego...
No, no. No nawet nie chcę. Tutaj na wtrysku nawet nie pierdnie z wydechu. No ja to chyba, wiesz co, tu to jedno kostkę odpiąć to...
O, widzisz, ile kurwa piasek
O.
No tak, no.
wypada, kurwa, z tego, nie? Weź go przechyl tak bardziej nad moją stronę, o.
Trzeba czymś mocniejszym jednym.
No jakimś kurwa patykiem jakby był twardy czy coś.
Sąsiad się...
No kurwa.
Telefonem, dawaj ta telefon! <laughs>
O, daj ten
O, dobra.
Ja mam gumowy, ale...
jeden ten.
Masz.
Nie, nie ten, daj ten.
No tym kurwa,
O ten
Daj
zobacz.
ten.
kamienia tam!
O ten, no.
Tym puknij to kwadratowe lepsze no się, kurde.
Ty, jak to zadziała, to kurde.
A ty nagrywasz?
No jestem ciekawy, czy to zadziała.
No bo on wszedł ten, żeby odbił kurwa guzik, to wtedy...
O kurde, trzeba przytrzymaj motoru, bo...
No spróbuj go odpalić, może puściło.
No trochę wyszedł teraz ładnie ten guzik.
No, weź,
Ono?
No.
spróbuj. Jak coś, to go nie wciskaj na biegu, go kurwa zgaś.
No to odpali.
O! Już
O, daj trochę gazu.
Masz jeszcze popukaj.
Jeszcze popukać trzeba, ale już chociaż coś załapało.
Daj.
<laughs> Wciskają go z powrotem.
A to resztę żarty chodź.
Nie no, on tak jak wyszedł wtedy to było git, ale wiesz co, z tym guzikiem coś się łamało, bo on powinien sam się tak wyciskać. A patrz jak on lekko się wciska.
Chuja, masz zapierdolę.
Nie, bo piachu jest na ten i wiesz, jakiś ziarenko kurwa blokuje, że nie może wycisnąć.
Ale wiesz co, one są na takich sprężynkach.
O, wychodzi teraz. O.
Podejrzewam, że może ten piasek to sprężynkę wypchnął.
No i spróbuj. Wylazło?
Tak.
Wylazło teraz całkiem, no.
Kurwa, sąsiad, dasz na koło, motor zgaśnie, kurwa, to trochę ryzykowne.
No właśnie.
Ale lata ten guzik, widzisz, patrz.
No coś się...
No a to on powinien odbijać, to już jest...
On delikatnie tam siedzi, tam.
O, no. Tam jest całkiem wciśnięte i to już nie chce całkiem odbić.
To już psiukanie. Dobra,
Ja nie mam
Kostkę trzeba wycinać.
odłączymy to kostkę, to kurde.
śrubokręta.
Ja to bym tak zrobił.
Że co?
No kostkę odłączyć.
I będzie palił normalnie?
No, ale nie będzie miał gaszenia i nie będzie mógł świateł przełączać.
Biegiem wzdłuż i...
No to aby podjechać do tego, to kompresorem, wiesz, rozkręci najwyżej te dwie śrubki, kompresorem psiuknie, może mu będzie działać.
Siupnie to. O. Dobra, teraz pali. Chuja.
Daj, odłączymy to, bo zaraz akumulator padnie, a jak na...
I podjedziesz, psiukniesz, kurwa, tym.
No. A to i tak pewnie nic nie da.
A zgasisz go, kurwa, oprzesz się o szopkę, kurwa, jedynkę <laughs> włączysz i zgasisz.
Czekaj, majster, wypniemy, kurwa, kosteczkę problemu. Tylko weź ją
W Kawasaki nie było takich problemów. Tam jak nie palił, to nie palił. <laughs>
A jak już stanął, to na...
Nie no, zawsze palił <laughs> praktycznie.
O, ale kostka zajebana. No dobra, teraz powinien odpalić już normalnie.
A może to przez kostkę?
Nie, no przez kostkę to nie, ale zobacz, czy teraz odpali.
No musi odpalić. Czekaj, gdzie ta kostka, bo potem ja nie ten.
Ale on to jest tylko taka jedna wielka, że tylko jedna taka jest to.
To wepniesz później sobie.
No dobra, naprawione? Luks! Uczta się pięknie, nic nie będzie. Ja tylko chciałem powiedzieć, że ten łańcuch to sąsiad zapinał, żeby nie było <laughs> jeszcze łańcuch.
A u mnie dalej jest ta zapinka oryginalna na ten drucik?
Nie wiem. Kurwa, szorsza, no ja wiem. A gdzie to było?
A chuj wie.
A może już odpadło? <laughs> Nie, jest, patrz. Kurde, to powiem ci, nie wiem kto to zrobił, ale że to jest...
Ja to robię.
O kurde! O kurwa, jaka woda! Ja pierdzielę!
Dobra, tutaj to już może ruszę. Dzięki, majster, że mi pomogłeś, jak już sprowadziłem.
Czekaj, o, patrz, o, już, ej, o.
No teraz to już...
O, widzisz, ja tylko doszedłem.
Teraz to już bym zjechał.
O, ja tylko przyszedłem.
Ojej.
<laughs> Trochę siłowni po świętach, żeby pierogi wrzucić.
Dobra, aby tu ruszyć. Huh.
Ale ja ładnie poszłem, nie?
No, to twoja opona lepiej klei niż sąsiadowi.
Patrz!
Tadzik na docieraniu. Kurwa, Tadzik chyba dwójko szłeś, a nie trójko. O, <laughs> kurwa. Impreza u Tadzika. O kurwa. Ja jebie, majster. <laughs> Kurwa.
Zaczadziejesz.
Ty!
Nie zwracam uwagi na takie rzeczy. Ale jak on poszedł, wiesz, do gaźnika. Ciężko mnie odpalić.
Tadzik betę dociera.
Co to, pisar?
Chyba tak. To pisar? Pisar, czy to ty? <laughs> Kurwa, pisar.
Dobra, pińca wyszykuj, kurwa, na myjnie.
<laughs> Pisar, ale to samym błotem, to ci nic nie...
Niestety ja stoję z szybą otwartą.
Kurwa, sorki, w sumie nie pomyślałem, dobrze, że ci się nic nie zbiło, to nie będziesz chciał pieniędzy. <laughs>
Jak nie, patrz! Tak to jest, o!
Panie, to na pewno nie teraz, takie...
Tak nie!
Ej, takie coś to nie od kamienia.
O kurwa, mi właśnie to tak.